Met de...
Słuchajcie, jesteśmy sobie w salonie Opla, gdzie najzwyczajniej w
Moment. Keine prezentacja.
Ah, oké.
świecie otacza nam mnóstwo samochodów. Domino dzisiaj odbiera Crosslanda X z salonu Opla. Hej, goedemiddag sir. Właśnie człowiek tłumaczy Dominice na zasadzie RDW. Macie dokument z RDW, który potwierdza zarejestrowanie, tak? Dobrze mówię, rejestrację samochodu. I w tej chwili właśnie pan zaczyna prezentację. Posłuchajcie, jak to przebiega, bo jest to naprawdę bardzo łatwe. Ok, let's go.
Kan wystarczy.
Ja, oké.
<laughs>
Nou, ik heb met het rijbewijsnummer en geboortedatum hebben we de machtiging gemaakt.
Ja, klopt. Ja.
Hiermee geef je eigenlijk akkoord voor het op naam zetten van het voertuig.
Ja, tuurlijk. Ja.
Dus het enige wat ik nodig heb is hier even een handtekening.
Ja, natuurlijk.
Domino w tym momencie podpisuje rejestrację swojego samochodu.
Ja. Dan heb ik een privacy overeenkomst.
Mhm.
Sinds mei 2018 is dat verplicht.
Ja.
Dat op het moment dat iemand hier binnenkomt, mocht er een keer vanuit Opel of iets dergelijks zijn waarvoor we contact op moeten nemen, dat dat ook mag.
Tuurlijk. Ja. Ja, tuurlijk mag.
Ja, daar hebben we daar even de handtekening.
Ik heb ook mijn Opel toch geregistreerd, dus.
Ja, heel belangrijk.
Następny dokument został podpisany.
En de laatste, en die is puur voor de leasemaatschappij.
Ja.
De gegevens van de auto staan erop.
Ja.
Ik heb alles al even bijgeschreven. Even handtekening en naam in blokletters.
Ja.
Voor het bewijs dat je hem hebt opgehaald.
Mhm.
I to już ostatni dokument, który podpisuje Domino. I jakie dokumenty musiałaś podpisać? Rejestracyjny to był pierwszy.
Ja, RDW, dan potem było prywatności i teraz jest właśnie do leasingu.
Potem prywatne auto. Aha, i tutaj jest kolejny papier lease.
Mhm. En hier normaal naam?
Gewoon de naam, ja.
Oké.
A więc tutaj macie odbiór już auta, potwierdzenie odbioru auta.
Ja.
Zo, hebben we dat al klaar. Ik ga deze even inscannen.
Oké.
Moeten ze in Almelo, kunnen ze de auto op naam zetten.
Ja, tuurlijk. Ja.
In de tussentijd ga ik de auto alvast uitleggen. Maar voordat je het weet, dan hebben we die alweer binnen. En dan, ja.
Ja, dat is duidelijk wel.
Het wachten duurt het langst op de auto.
Ja, <laughs> ja, inderdaad. 4 maanden.
Ja, maar dan heb je ook wat.
<laughs> Ja, klopt. Tak.
Jesteśmy w salonie Domino i
Po 4 miesiącach w końcu się doczekałam.
4 miesiące czekania.
Tak.
Czy to jest ten, który stoi za nami? Nie.
Myślę, że tak. Stoi na tablicy. Jeśli ktoś śledzi, a myślę, że w sumie polska strona nie za bardzo śledzi, od tego roku, mniej więcej 2 miesiące temu, weszły nowe tablice rejestracyjne w Holandii, więc jak zobaczycie z jedną literką z przodu, z 3 cyframi w środku, to znaczy, że rejestracja była mniej więcej 2 miesiące temu i teraz nowsza.
Aha, aha. Cieszysz się, że odbierasz Opla?
Tak.
Czemu się zdecydowałeś na Opla Crosslanda X?
Stosunek jakości do ceny, stosunek możliwości do tego, ile kosztuje.
A więc będziemy robić, że tak powiem, unboxing, tak?
I wygody jazdy oczywiście. Mhm.
Twojego auta. W chwili obecnej skanuję dokumenty. Jak widziałem, tylko 3 dokumenty wystarczy podpisać, żeby to auto zgarnąć i najzwyczajniej w świecie już nim sobie pojechać.
Tak, tylko 3.
Z tego co widzę, to jest nawet przygotowana dla Ciebie książka serwisowa, 2 klucze z pilotem.
Mhm.
Lipa na maksa, ja mam jeden pilot. <laughs> I najzwyczajniej w świecie będziesz mogła już za niedługo startować i jechać.
Mhm, dokładnie.
Co byś chciała powiedzieć tym, którzy próbują?
Zo.
Jeśli macie...
Nog een lekker flesje wijn bij de aflevering.
O.
Zobaczcie.
Zo.
<laughs>
Hebben we dat nog meteen.
Wino Kamp.
Ja, jesteśmy właśnie u dealera Camp Twente i tutaj odbieram auto, więc widzicie właśnie flaszkę z Camp, z logo dealera.
Wow. Flaszkę wina.
Tak.
Flaszkę wina pan najzwyczajniej wręczył, tak.
No może nie będziemy rozbijać o samochód. <laughs>
To nie jest jak na łódce, że na boat, pum, ale najzwyczajniej w świecie jest to fajny gest, jeśli chodzi o firmę, prawda?
Ja, klopt. Dat is mooi, mooi te zien. Kijken voor klant.
So, cieszysz się, że masz buteleczkę wina jeszcze?
Ja, zeker.
Ja się zmartwię, ja cię zmartwię. Nie wypiję z tobą, bo dzisiaj jadę w kupę kilometrów.
Ja cię też nie też zmartwię, też sama go dzisiaj nie wypiję, bo jutro rano też niestety idę do pracy.
<laughs> To poczekamy, aż będziemy robić nowy unboxing czegoś na lepszą okazję.
<laughs> Tak, na lepszą okazję. <laughs> Okej.
<clears throat> Domino, czekałaś 4 miesiące. Czy musiałaś jakieś, <laughs> nie wiem, ekstra dokumenty składać, żeby dostać to auto?
Nie, po prostu już fizycznie było oczekiwanie na zamówienie przez dealera w fabryce, na wyprodukowanie auta, bo auto jest fizycznie całkiem z nowego rocznika.
Czyli najzwyczajniej w świecie to auto, jak patrzyliśmy, 2020 rok jest przewidziane, rocznik 2012, bo to jest końcówka, ostatni kwartał 2019, więc na 2020 się zalicza.
Rocznik 2019. Okej, maar misschien gaan wij nog terug.
Hey Ilse.
Ja.
Als we de naam kunnen zetten. Super, dank je.
Tak właśnie wygląda auto Crossland.
Wat ik hier nog heb, zijn de boekjes van de auto met uitleg.
Nawet żarówki gratis. <laughs> Tak, i wielkie drzwi. Śmiejemy się z Domino, że nie wyjedzie za szybko tym autem. To jest Crossland X. Co to potrafi? Nie pytajcie mnie. Do Irasa się zgłoście, do Dawida. Oni tam w tych samochodach rządzą. Ale myślę, że Domino nam jakiś sekret tu zdradzi odnośnie tego auta, ile to ma kuni i dlaczego takie to wolne, dlaczego tak to wygląda, a nie inaczej. Ej, bo spróbuję otworzyć. No, da się. Tada. To ja już sobie zrobię tutaj krótki unboxing.
Ja, we dachten dat hij niet meer geleverd zou worden hiermee, maar hij zit toch best wel. Het tankstel.
Dus ook LED-licht, zo zei je, of terug met...
Nee, dat is nog net een van de laatste. Oh, hij heeft wel ledlicht.
A, oké.
Ja, hij heeft wel ledlicht.
Oké.
Dus heb je dubbel op.
En LED-licht en keyless toegang.
Czyli dwa światła.
Jak widzicie przy zmianie i jednak dostaję i bezkluczykowy dostęp, i światło LEDowe.
Dlatego, że oczekiwałaś o prawie miesiąc dłużej.
Nou, verder heb je ook de ergonomische stoel, dus je kunt hem kantelen.
Trudno powiedzieć. Okej. Okej.
Je kan hem verlengen.
Kijk maar eens.
Hij kan ook omhoog. En voor in de onderrug heb je hier de knop.
Ja. Oké.
Je had hiervoor een Astra, toch?
Pełnosterowany fotel.
Ja.
Ja, de Astra tankklepje aan de rechterkant. Nu zit hij aan de linkerkant.
Ja. Ja.
Als je hem wil openen, gewoon heel makkelijk. Eén keer drukken.
Wlew paliwa,
Kan hem losdraaien.
Oké. Ah, en mag wel ik hangen, ja.
Hier aanhangen.
możliwość instalacji macie również gazu. A w takich autach macie już wolne miejsce, <clears throat> więc macie...
Of AdBlue.
Nee, deze is eigenlijk omdat ze
Ja, ja. Ja.
in 2020 gaan ze ook hybride doen en dan kan je hier de stekker aan doen.
Soms is AdBlue, ja. Ah, oké.
A, czyli tak mówiłem,
Vandaar.
Ja.
możliwość zamontowania gazu.
Ja, achterklep.
Ja.
Dat gaat gewoon zo. Dubbele laadschuur.
Bagażnik, podwójne dno, kontrabanda.
Kan je ook nog eentje
<laughs> Kontrabanda bak.
Ja, die mag ook onder zetten.
lager zetten.
Aha, i w ten sposób macie obniżony.
Ja. Nou, alles gaat in één keer op slot, dus dat is geen probleem.
Ja.
Achterbank kan je plat gooien. Dus hier gewoon de hendel pakken en gewoon plat gooien.
Jedną nacisk, czyli jak w każdym samochodzie, i
Ja, mooi.
Ja.
otwieracie tylny fotel, ale przedni fotel sterowany jest elektrycznie.
Dan hebben we
Ja. Oké, ga ik, ja.
elektrische ramen, elektrische spiegels.
Ja?
Verlichting is automatische stand, hoef je dus niks te doen.
Ja, dat gebruik ik ook nu.
Ja, op het moment dat het donker wordt, dan gaat er zelf de verlichting aan.
Ja.
Hier kan je de hoogte nog afstellen en hiermee kan je de
Oké. Ja, de
Pełna regulacja świateł,
display.
verlichting bij licht, ja.
Ja.
jak w każdym aucie.
We hebben hier geluid harder zachter, bediening van de radio, opnemen en neerleggen van telefoon.
Ja. Ja.
En hier cruise control,
Odbieranie telefonu, kontrola radia,
Ja, dat heb ik ook gelezen, ja.
snelheidsbegrenzen. Ja.
tempomat,
En verder richting aanwijzen, ruiten wissen.
Ja.
En de boordcomputer in het midden zijn met deze
wycieraczki, kontrolery,
Ja.
pijltjes. Ja.
zmiana na panelu,
Verder kan je hem nog verstellen.
Komputera.
kierownica, zmiana komputera,
Diepte en in hoogte.
Ja.
pełen zakres kierownicy, pilot.
Zo.
Zestaw, kijk maar eens.
Oczywiście macie skrzynię biegów.
Licht.
Jaka jest skrzynia biegów tutaj?
Triangle.
Szóstka?
Sześciobiegowa.
Sześciobiegowa skrzynia biegów.
Oké, kijk maar eens.
Zo.
Ja przejdę do Was z drugiej strony.
Ja, hoe je dat wil. Vooruit, achteruit. En als je hier op menu drukt, kan je hier in het scherm aanklikken.
Oké, ook bedienen. Ja, oké.
Ja, en dan kan je ook weer de temperatuur hoger, lager zetten.
Ja.
Dus dat is voor de kachel. Aansluiting van de telefoon.
Ja.
12 volts aansluiting. En hier hebben we radio,
Ja.
navigatie. Moet hij hem even opstarten.
Ja, tuurlijk.
A więc macie cały ekran dotykowy
Even oké.
Ja.
wraz z nawigacją, pełną nawigacją, wprowadzanie w menu adresu i tak dalej.
Heb je hier gewoon, wil je het adres invoeren, menu. En adres invoeren. Gaat allemaal vanzelf.
Podstawowo po prostu człowiek tłumaczy.
Duidelijk, ja.
Na dole macie wpinkę 2 razy USB
Telefoon. Op het moment dat je je telefoon in de Bluetooth hebt,
Ja, dat gaat
do ładowania telefonu,
kan je meteen
zo.
pełen
koppelen.
Dan hebben we ook nog,
Pełen zakres pracy
A,
Webasto, czyli ogrzewania i tak dalej.
als we hier met het kabeltje je telefoon, dan kan je hier Apple CarPlay gebruiken, Android Auto.
ja? Okej.
I oczywiście możecie podpiąć się kablem i wasz obraz zostanie przekazany wtedy z telefonu na ekran i kierować swoim telefonem.
En bij de laatste kan je de instellingen van de auto aanpassen, verlichting en dergelijke. Ja. 6 versnellingen. <coughs> Achteruit zit links voor.
Mhm.
Dus even links voor.
Skrzynia szóstka, pokazał, w którą stronę wrzuca się bieg wsteczny.
Ja. En verder hebben we hier nog wat veiligheidssystemen, <clears throat> bandenspanning, start, stop en parkeersensoren.
Tutaj stacjonarny
Okej.
Verder gewoon een normale handrem.
asystent parkowania,
Lampensetje en afleverpakket.
cała reszta dodatków.
Start assist is ook, ja?
Maar ja, heel dat zit standaard op.
Ja, oké.
Ja.
Standaard, oké.
En de startknop, als we die de koppeling intrappen en de startknop ingedrukt houden, dan start hij.
Ja. Ja. Dan start, ja.
Ja.
Bezkluczykowy start, światła LEDowe,
Verlichting even aan.
światła.
Ja.
Tak wygląda Crossland w środku, tak wygląda instrukcja przekazania samochodu
De SOS-knop, op het moment dat je een aanrijding krijgt en je hebt hulp nodig, druk je op de SOS-knop en
Okej.
przez
dan krijg je
Ja.
dealera samochodowego.
hulpdiensten.
Okej.
Kiedy taki samochód nabywamy, otrzymujemy gadżety,
Ja. Verder armsteun er nog op.
Dat is toch wel belangrijk.
oczywiście dodatki jak podpórki
Ja.
Die zijn wij wel.
pod rękę i tak dalej, światła,
Ja.
Een comfortable auto, maar comfortable auto.
przepraszam, żarówki zapasowe, dodatkowo kamizelka, trójkąt, młotek
Ja, tuurlijk. Ja. Nee, verder in de boekjes,
Nooit klasse
do
alles staat erin.
lager.
wbicia szyby i do
Ja, oké.
En verder als er vragen zijn, kun je me altijd even bellen of mailen.
cięcia pasów. Jeden wcisk i mamy wyłączony samochód.
Ik zet hem straks naar buiten.
Tak to wygląda. Tak wygląda przekazanie w języku holenderskim, dlatego że Domino rozmawia w języku holenderskim i nie jest dla niej to problemem.
Bel je even met de...
<clears throat> Ja mam oczywiście jedno pytanie, które spróbuję zadać.
Ja. Hij zou met wollen komen, maar heeft nu niet.
Jedno małe pytanie.
Ah, snap ik, ja.
En daarom ongeveer maandje hij komt terug en dan mogen wij.
Nou, is geen probleem. Maar dan, als je dan belt, kan je even bellen naar de werkplaats en kan je daar even afspraak maken.
Ja. Ah, oké, werkplaats direct.
Want zij hebben hem daar in het vak liggen, kan je met hun inplannen.
Mooi. Hoeveel samen met die wielbouten? Je zei dat moet extra wielbouten.
Oh, zal ik even vragen, ja.
Ja.
Maar het is niet heel veel duurder hoor, maar ik kan wel even vragen.
Ja, ik denk 60 euro maximaal meer, hè?
Big question.
Ja, dat denk ik wel zoiets, ja.
Ja.
Big question. If somebody come and don't speak Netherlands, only English, same possible full instruction from English or only Netherlands?
Sorry? Ja, heel veel termen kennen we niet in het Engels, hè, wat wij hier gebruiken.
Aha.
Dus dat is altijd lastiger.
Yeah.
Maar ondertiteling. <laughs>
<laughs> Ja.
<laughs> Tak więc jest teoretycznie możliwość po angielsku odebrać samochód, ale
Tak. No, z małymi komplikacjami językowymi.
tak, z małymi komplikacjami, a na potrzeby materiału i tak użył swojego ojczystego języka. Jako że ty znasz holenderski, więc nie ma z tobą tego problemu, ale pan się uśmiechnął, że ale jak trzeba po angielsku, przecież można napisy zrobić spokojnie do filmu.
Tak.
No, oczywiście, czy będą napisy? Może będą. Domino może tutaj popracuje nad napisami.
Może będą.
Zobaczę, jak łatwo na YouTubie dodawać jest napisy, kiedy YouTube sam wykrywa słowa i sugeruje periody czasowe.
Ale to później. Domino, instrukcja była naprawdę obszerna, nawet od głupiego wrzucenia kierunkowskazu czy wybrania opcji na tablicy.
No, takowa jest prezentacja, więc jesteś klientem, który jednak było nie było, bierze auto za 28 tysięcy euro.
28 koła euro. Nie jest dużo.
Nie jest dużo. Za komfort auta, za wszystkie parametry, które posiada.
Rok solidnej pracy. W ciągu 2 lat jesteś w stanie sobie kupić, odłożyć fabrycznie nowe auto.
Tak, fabrycznie nowe auto. Nie trzeba kupować starego BMW za ponad 20 tysięcy, kiedy można jeździć fizycznie nowym autkiem.
Nowym. No wiadomo.
Zo, hier
Okej?
Okej.
nog even het tenaamstellingsverslag.
Ja?
Bewijs dat het op je naam staat.
A więc tak wygląda opcja prezentacyjna.
Ik verwacht dat je morgen het pasje al thuis krijgt. Wordt gewoon naar je huis gestuurd.
Camp. Jakby nie było.